Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CS-a. Mam nadzieję, że nie słychać tych gości, co teraz tam pieprzą w tle, że tak powiem. Ale witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CS-a. Myślałem, że będzie cash, nowy cash, jednak nie było nowego casha.
Ебать, smoke city, ебани smoke на сити.
Я не умею.
Ебани.
Ale stwierdziłem, że i tak sobie nagramy odcineczek.
Блять, куда ты smoke ебани?
Także no, mamy odcineczek z CS-a, no i lecimy z koksem, pistoletówka, Mirage, mapa oczywiście. Kurde, przed chwilą sobie oglądałem Virtusów, ogólnie jestem aż bardzo w szoku, nie? Bo Virtusi... O!
Блять, съебись ты нахуй, что ты стоишь?
Stairs. Dobra, chwila.
Two side, one stairs.
Там что-то идет?
Dead stairs.
One more side.
Side one hit.
Dobra, leży. Stairs. I look stairs. Stairs. Kurde. I go mid.
Ты стоишь нахуй. Пизда нахуй.
Ej, ale dostałem gonga, o ja pierdzielę. 86! Czyli trafiłem jeszcze w głowę, no nieźle. Dojazd.
Андер один.
Ej, ty.
B looks clear.
Ja pierdzielę.
Connector side.
O nie, dobra. Podnieś pakę i chodź. Nie wierzę w to, jaki dostałem łeb! 96 XD. 96 w 7. 1 4 HP. Ja nie wierzę.
Кстати, с все.
Nie wierzę, żeby tylko tego jednego zabił i już będzie dobrze. No nie wierzę w to. Dobra, kurde, pierwszy full grany. No zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że nie będzie tragedii. Okno tamten ktoś wyszedł, czy nie? Ale od nas widzę, są matoły.
На синяя.
Ej, zabił go ktoś.
Блядь.
Nie, jeszcze raz.
Уходим, уходим.
Полили.
Co jest, ty? No boost.
Short.
Ja pierdzielę, nie mogę wskoczyć.
Мисс.
No serio, jak nie wierzę. Dwa tylko dostał.
Чуть-чуть.
Ja pierdzielę, ej, ale dostajemy w pieprz. Obity.
Бать, куча мало. Там разб...
Nice. Boost, boost.
One city, one city, with OP.
No nie, nawet nie wiem gdzie do mnie strzelali. Ale dał, o ja pierdzielę. Ale ma lagi jakieś gościu, o Boże. Jak gościu miał lagi jakieś, nie wiem, pingi czy coś w tym stylu. Dobra, teraz się dzieje. Teraz się dzieje. O Jezus Maryjo. Ej, mam nadzieję, że zdejmę gościa jakiegoś tam, nie? Ja pierdzielę. Zdejmowałem dwa razy w meczach innych, a teraz zobaczymy.
Долго играем, блядь, стрелять не умеем, поэтому такая хуйня происходит.
I nic nie widzę, totalnie. Totalnie nic nie widzę, więc spieprzam stąd szybko. Żebym nie dostał jakiejś bomby. Gość z B zawsze skracał. Więc biegnę szybko. Kurde, to nie wiem, czy tu ktoś będzie, czy nie.
Давай, push иди. Зеленый, блядь. Go B, go B, push B. Together. Ебать, он что он делает?
Tu?
Что ты делаешь? Иди пленти, блядь, конченый.
Dobra, idę.
Блядь, почему он за меня играет? Почему, сука?
Kurde, nie wskoczyłem. Nie wierzę w to. Ja pierdzielę. Go AWP car. Dobra, już jest po ptokach.
Я же он должен их был разменять.
Już jest po ptokach chyba.
Это чисто случайность, блядь, что они стрелять попали.
O, jest, nice. Please drop IP ramp. Thank you. Pikuję rampę.
Вот дайте с АВП играть, блядь, конченый нахуй.
Znowu.
Иди, блядь, сука.
Ej, ale oni mnie denerwują, jak mi pieprzą jakieś głupoty.
Учись пистолетом, блядь, бегать.
Przez to musiałem sobie ściszać CS-a. Ja. No zobaczymy, co to będzie. O Jezus Maryjo. Nie spodziewałem się takiego czegoś, myślałem, że pobiegnie. Dobra, spieprzam znowu stąd. Kurde. To idę na mida. Wygrywamy o jednego więcej nam jest nas. Two back, two mid, four, three mid.
Maybe we plan B, we have B.
Look short. Jak to był totalny bezsens. Nie, jeszcze raz idę ze snajperką. Nie, ja się nie poddam, dopóki kogoś tam nie zdejmę. Tylko że teraz idę w sumie na aparty, o. Tak będzie dobrze. Nie wierzę.
Ja pierdzielę, ty. Go A. One low. Tylko że gdzie?
Shoot. Take one noise. I plan B.
To fajnie.
Short?
Dobrze, że go zdjąłem. Ty.
Блять.
Muszę zapieprzać na B.
Short.
Zapieprzam na B, bo... Ej, ale by był przypał, jakby padł gościu, nie?
Kitchen.
Kitchen last. Ja pierdzielę. Playtime. Żeby tylko save'nął snajperkę. Dobrze, uf, na szczęście.
Думал, я так буду раз.
Ej, co jest? Jak jest? Jak pierwsza runda? Ej, no pierwsza runda, nie, druga, dobrze, uf, bo już się zesrałem. Dobra, gram kałacha teraz. O ja pierdzielę, ale jestem słaby teraz w tym meczu.
А у меня первый балабол, я вам отвечаю.
Zawsze jak nagrywam, to zawsze jestem słaby. O Boże, nie patrzę nawet na tabelę.
Не просто так.
Może tu pójdzie jakiś. Świetnie, nice. Ej, clear.
Window. One.
No jak mnie zdejmie, nie? Już nie wierzyłem prawie. Dostałem głowę i tak, i tak. Ja. Ci tam co robią. Ostatni będzie na dżungli na pewno. Dobra.
OP, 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 OP.
Świetnie.
Секрет.
Ej, ale teraz to nawet mi się podobało, jak zagrałem, nie? Nawet kurde, o patrzcie, i widzicie to? Widzicie? I tak się powinno grać tutaj. Tak się powinno grać.
Тебе что дать?
Калаш бы неплохо было бы.
Dobra. Na jakieś B by się przydało może iść. Ej, muszę sobie ściszyć ten kurde zasrany czat głosowy, bo mnie to strasznie denerwuje.
Спасибо.
Drom te ryje, że ja pierdzielę. Nie wychodź, ośle.
Nice.
Да они вообще в мид не играют, блядь, ни в мид, ни в кон.
Ale dostał bombę.
Пушит меня, пацаны. One mid.
Short, one short.
Okej, okej.
Go B.
Ale dostał. O ja cię, nie wiem skąd. Nie wiem skąd. Ale dostał, o ja pierdzielę. Ale to był piękny shot. Dwa fragi, elo. Ale prowadzę, o Jezus, teraz to się rozkręciłem, no i tak można grać. I pięknie, i 5 do 4, mordko. O ja pierdzielę.
Блядь, хуй.
Last kitchen. Blue, go, go. Ej, ale to są debile. Ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Don't peek, playtime.
Jungle, jungle.
Dżungla. To fajną dżunglę masz, gościu. O, fajną ma dżunglę. Ja pierdzielę. No nieźle. Dobra, lecimy sobie na A znowu.
Блядь, ну ты, сука.
Poczekam, może ktoś tutaj sobie pójdzie, to może wiecie, pikniemy. To znaczy poczekam.
Stairs.
Już się wystraszyłem.
One stairs, two side.
Nie, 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 nie.
Nice.
А что ты
Porobili. Nie wierzę, nie wierzę. Jak gościu przeszedł, to ja nie wierzę w to. Ale dostał głowę, ja pierdzielę. Jak tu grają tą rundę, to są dobrzy.
Ебани smoke и...
Plantuj, facet.
Ебашь.
I teraz mu wyjdzie. O, nie wyszedł.
Ты же видишь мой инвентарь. У меня нету смока.
Dobrze, bądź wcelowany. Boże drogi. Zawał, o Jezus, ugrał to.
Красавчик, да.
Rush B, I go first.
Не, не надо, брат, не надо. Не надо, нахуя я ж купил, блядь.
Co? Na jakiego chy?
Да, тебе нужно какой-то
Ja idę na B.
Брат хуярит. Я на миду вообще не играю.
Pieprzą jak takie, nie wiem, nie? Denerwuje mnie to strasznie. Świetnie. Udało się fuksiarsko ostatnią kulą.
Собрал урожай, пацаны.
Dostał głowę? Głowę. Dobrze.
Что, он сейвит?
Fajnie.
Не-не-не, он вышел, блядь, в спину. С АВП, этот, нормально, с АВП.
Nice. Biorę snajperkę, ukrywam rundę, zabijam nie wiem ilu. Dwóch, czy tam trzech. Chyba dwóch. Mam 12 fragów, otwieram tabelę, jestem na czele.
Give me my AWP.
I plant A.
Not why you solo on
Short, short.
Сзади, behind, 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 behind. Run, connector, connector, run.
Ej ty.
Two.
Jelo, patrzcie, co się robi tutaj. Jak jestem the best. Chyba. Pyk, jeszcze biorę digla. O ja pierdzielę, jak jestem prost. Ej, aż teraz to się zesrałem, nie?
Благодарность.
I wiecie, teraz to, co zrobię, to będzie bardzo głupie, ale wyjeżdżam na pełnej na A.
Видел, что только что было, мы, блядь, зашли просто там, блядь, трое, сука, стоят.
Jednak nie wyjeżdżam na pełnej.
Тебя нихуя не смущает, нахуй, дружок, блядь.
Poszli. Rampę.
Short and window.
Elo.
They pushing behind.
Two back, two back.
Cicho, cicho, zamknijcie się, panowie.
Давай, братан, поджимай кого-то там. Nice.
Jump.
Nice.
Nie wierzę, jeszcze nie padł? Dobra. Będzie plecy, czy nie?
Are you idiot?
What?
What are you doing? What are you doing?
What?
Będzie plecy?
City last. Now city last.
Как вы меня не слышите, там, вдвоем туда смотрели?
Братан, он конченый, я тебе говорю, нахуй, он мне помогает, пиздец.
Nice, kurde.
Он такой конченый.
Вы вдвоем смотрели, стоят.
Jeps. Biorę snajperkę i teraz napierdzielamy.
Он, блядь, он просто понимает.
No, co on gada mi tu? Ludzie, jak to jest
АВП купить
У него, блядь,
kurde bez sens.
не хватало.
да нахуй надо. У него, блядь, smoke был, он мог, блядь, smoke ебануть.
Ole, dostał bombę! O Jezus, co to było? Elo!
Short.
Fajnie.
Disconnect.
Sers?
Window.
Window. Бомба на миду.
Gdzie jest paka?
Maybe under or window.
Dzięki za gierkę. Nie no, kieruję ich tutaj ewidentnie. Co? 30 jak tutaj nie będzie, to się zawiodę na sobie chyba aż. Musi być 30. I go B. Zobaczymy, co to będzie. Kurde, mam zimne ręce, to jest bardzo zły znak. Zawsze jak mam zimne ręce, zawsze wtedy pieprzę.
Пинг, блядь, 300 хуя.
B.
No nie wierzę w to, czemu, co ja dostałem za bomby? Okropne.
B, B, B.
Ten ma ale lagi, gościu, ja cię przełączam, bo o nie mogę już cię przełączyć niestety. Jak ten, ile ty masz pingu, facet? O ja 200 pingu. No to raczej sobie nie pograsz za dobrze.
Валентина Викторовна.
Strzelaj, wal, ładuj. O, ping mu spada. O, dobrze, dobrze. Spada mu ping. O Jezus, 240 za chwilę. No dobra, ugrali to.
Ну, по 10 легче сейчас будем дефаться.
Ten, co to teraz powiedział?
Эко.
Ten.
Go rush яма. Go rush pit.
Gdzie? Pyk, mutuje. Gadają jak kurde, nie wiem. Baby na targu. Okej, smoke meat.
Эй, so much, броня tonight.
Ty, bomba!
Ups one.
One short, one short. Two short. Ale dostałem. O, to dał nejda. Aha, to jest ten z tym pinkiem. No tak. Ten tu jest niby dobry.
Close.
Zabij gościa i bierz akacza i spieprzaj w długą. Debil. Ty matole, no co ty chcesz tu zrobić? Facet. No to jest osioł, to jest tak głupie, że to się w głowie nie mieści. To trzeba mieć, kurde, na łeb jednak. To ja grałem totalne eko i mam 4 300? O! O nie, o nie, o nie, o nie! Zabił, ty. One short. Nie wierzę. Wiedziałem. No nie, nie ugrałem. 46 obity, o nie. Ajajajajajaj. I wygrywają to. Dobra, ale teraz wkracza snajperka do akcji. Dziku S, jak to mówią. I teraz zobaczymy, idę do konekta, kurde, i będę strzelał. No 22 fragi, ludzie! I jeden nasz 9. No kiepsko, kiepsko, jakby nasz drugi chociaż też miał tak z 20, to by było spoczko. A tak, dupa. No lecę tutaj na mida, bo oni wjeżdżają strasznie midem. Jest jeden na midzie.
Kurde. No wiem, że tu jest ktoś. A to. Jaka zagrywka. Dobra. Jeden leży. O, ho, ho. U. No bym musiał iść znowu na mida, no ale no co no.
Остановить. Наверное.
Gram tę snajperkę, bo muszę.
Да хуй его знает.
W sumie nie muszę, no ale gram. I idę na B. Chociaż w sumie nie idę na B. Idę tutaj. Okej.
Don't. Дай ему сейф.
Okay. Żeby tylko ktoś mnie tutaj nie piknął, bo będzie wstyd.
Нет, нет.
Dobrze. Nice, panowie. Chyba w końcu będzie runda. Zabiłem ilu? Zabiłem dwóch. No kurde, 4 fragi, mam 30 mordki. Panowie, jak ja tu robię chyba rekord totalny. Nie no, raczej wątpię, raczej rekorda nie zrobię, ale <laughs> lecę na konektor. Chociaż w sumie może tu spróbuję coś. Nie wierzę, piknął mnie z AWP. Kurde, ale tak coś czułem, że wtedy gościu będzie na rampie. Jakbym zabił gościa na rampie, to by była wygrana runda. Na pewno. Bo bym żył, by jednego wtypka już nie było i by było super świetnie, a tak? Walka o przetrwanie. No i jeszcze dostaję takie coś, no to jest niemożliwe, ty. Nie zabijam, ani nic się nie dzieje. Dobra, świetnie. Kiepski smoke, ale...
Все.
3B.
Ja pierdzielę. Sejwuję. Nieźle. On tu był. Ale czy wyjdzie? O! Tego ja się nie spodziewałem, powiem szczerze. Jak mnie wyjmie gościu ten snajper, nie? Nie wyjął.
Leży.
Don't pick, don't pick. Pick. Don't pick.
Side now.
Don't pick.
Zamknij się tam. No i pięknie. I co? I kurde, 29 killi. I świetnie. Może żeby snajper mnie nie piknął. Co jest? Ty, nie wierzę w to. Idę na B. Bo tu się coś dzieje.
What the fuck?
It's B. But you... Oh, really? Why so stupid?
Jeden jest drewnem na pewno. Zabij! Zabij! Gościu, co on zrobił? Miał gościa na plecach, jak to jest osioł! Jak to jest debil! Co to? Kto to był w ogóle? Ja nie wiem. Nie wiem, kto to był. W ogóle nie patrzeć ani. Gramy na remis. Nie, teraz się zdenerwowałem, gramy na remis, jak nie wiem. Teraz to jest koniec, nie? No finał. Boże, co za debil. Przepraszam, że tak mówię, ale no debil.
A.
Two Tetris.
No, właśnie. Idę teraz na mida. Jak na midzie nie skokrzę, to nie wiem, co jest. 31 fragów i robimy to, kurde. Panowie, czemuście mi tego nie rozbili?
They pushing B.
Zabili.
One car is B.
Edward.
Nice.
Gdzie?
One jungle, one car. One car. Time, time, time. Don't pick, don't pick. Wait, wait. Boost, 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 boost. One side.
Edward low HP.
One kitchen, going kitchen, going kitchen.
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. No nie. Kurde, mordki, przepraszam was za to, co tu zrobiłem, ale no kurde, no 32 fragi, no myślę, że zagrałem nawet nieźle. Jak na siebie zagrałem na pewno dobrze, no 32 fragi, no kurde. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej gierce mojej, tak sobie nagrałem po prostu odcineczek z CS-a. Dziękuję wam bardzo za ten film, trzymajcie się, mordki, i do następnych odcineczków, na razie!